Cześć, tu Kaja i Dawid. Tworzymy razem podcast Antifragile i cieszymy się, że słyszymy się ponownie. Lubimy to, co robimy i uwielbiamy o tym rozmawiać. Nie tylko ze sobą. Zależy nam na tym, żeby cały czas znajdować nowe metody na usprawnienia i innowacje, nie tylko w pracy, ale też w życiu prywatnym.
Całkiem niedawno czytałem, że tylko 5% Polaków osiąga swoje cele noworoczne. I biorąc pod uwagę, że w naszym teamie, w naszym duecie to ja jestem smerfem marudą, albo lepiej smerfem sceptykiem, to wcale mnie to nie dziwi. Składa się na to kilka czynników.
Po pierwsze, te cele zazwyczaj nie są nasze. I może to brzmieć kuriozalnie, no bo zawsze nam się wydaje, że nasze cele powstają w naszej głowie. Natomiast bardzo często realizujemy coś, co tylko wydaje nam się, że my chcemy, a robimy to tylko dlatego, że widzieliśmy to coś w telewizji albo jakaś influencerka, nie wymieniając nazwisk, może jakaś żona znanego piłkarza, nam to podświadomie sprzedała, albo czujemy, że po osiągnięciu tego danego celu będziemy w końcu godni, na przykład godni poczucia własnej wartości. Realizujemy coś, co nie jest nasze i tym samym od razu sabotujemy swoje wysiłki. Jak to mówi mój kolega z podcastu, słabo fest.
Ale dostałem awans, kolega z podcastu. Po drugie, nasze cele są za słabe, zbyt małe i ekscytujące jak wigilijka w pracy. Jeśli cel jest ambitny, to razem z nim idzie w parze gotowość na ogromne zaangażowanie i potężny wysiłek. A co jest po drugiej stronie osi? Słaby cel, słaba gotowość, no i słaby wysiłek. Twój cel cię nie ekscytuje, no to podkręć volume i zwiększ impact. Czy to wszystko? Oczywiście, że nie. Jeśli jednak odrobimy to nasze zadanie domowe z tymi wyżej wymienionymi rzeczami, no to będzie nam dużo łatwiej. A jak mówiła Kasia Tusk, make your life easier.
To tak a propos tych influencerek, o których mówiłam przed chwilą, bo ja jestem po tej drugiej <laughs> stronie znowu szali, czyli częściej oglądam Make Your Life Harder. Może dlatego te moje cele nie zawsze się tak spełniają. Może muszę przełączyć konta. Ale okej, skoro wiemy, co stoi na drodze do osiągnięcia naszych celów, to pogadajmy o tym, co zrobić, żeby już na starcie zwielokrotnić szansę na zostanie tym milionerem w 2024 roku. Przygotowaliśmy dla Was 8 punktów, które warto wziąć pod uwagę podczas stawiania sobie celów. To, o czym mówimy, robi robotę, bo ma silne podstawy w psychologii. I nie są to żadne smarty, ani inne fancy skróty, ani smerfy, o których już dzisiaj mówiliśmy, czy akronimy, tylko coś, za co coache z YouTube'a biorą gruby hajs, gruby cash. A my dajemy to za darmo, bo jesteśmy filantropami. A co?
No to lecimy.
Okej, pierwszy punkt to wyznaczenie konkretnego celu i opisanie go za pomocą zdań twierdzących. I wiem, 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 to nie jest rocket science, ale warto to podkreślić, bo my częściej wiemy, czego nie chcemy, a z większym trudem przychodzi nam już określenie tego, czego faktycznie chcemy. Więc jeśli twój cel to na przykład nie chcę być jakaś, albo nie chcę być jakiś, lub nie chcę mieszkać gdzieś tam, to zastanów się, jaki chcesz być i gdzie chcesz mieszkać. Forma negacji sprawia, że nasz umysł i tak ciągnie w tą stronę, w którą nie chcemy. Co jeszcze? Okraś swój opis większą liczbą detali i szczegółów. Dla przykładu, chcesz mieszkać w Portugalii? Super cel i w pełni cię rozumiem. Ale warto do niego dodać trochę więcej informacji. Chcesz mieszkać w domu, w mieszkaniu czy w apartamencie? Wynajętym czy kupionym? W jakim mieście albo regionie chcesz mieszkać? Z kim chcesz mieszkać? I tak dalej, i tak dalej. Po prostu napisz o tym historię. Kaja, jaki jest punkt drugi?
Czekaj, muszę wrócić z tej Portugalii, bo ja już widziałam się w tym domu z ogródkiem, także już jestem z powrotem. Punkt numer 2 to dokładne określenie umiejętności, jakie już posiadamy i jakie potrzebujemy zdobyć, żeby osiągnąć nasz cel. Co więcej, zdobycie tych umiejętności warto zacząć od razu. Są one takimi pewnymi celami pośrednimi. Jeśli Twoim celem jest ukończenie Ironmana na Hawajach, to taki przykład z celów moich na ten rok, z miejscem w pierwszej 50, to <laughs> zdecydowanie pływanie, bieganie i jazda na rowerze jest kluczowa, ale warto też zdobyć wiedzę o suplementacji, nauczyć się gotować, czy nauczyć się swojego organizmu. I teraz coraz bardziej przekonuję się, że może to nie jest cel dla mnie. Jeżeli chcesz wejść w rynek kryptowalut, a nigdy wcześniej nie inwestowałeś, to warto poznać podstawy ekonomii, zdobyć wiedzę o tych kryptowalutach, nauczyć się obsługi platform transakcyjnych, czy poznać psychologię inwestowania. Kiedyś zresztą Revolut nie całe kilka miesięcy temu wypuścił taką możliwość przechodzenia przez takie segmenty szkoleniowe na temat kryptowalut, po których był test i na tych testach zdobywałeś tam 2-3 złote do inwestowania w kryptowalutach. Ja to zrobiłam, bo moja mama mi powiedziała, że się tak da i miałam chyba 76 zł w kryptowalutach po tych wszystkich testach, a dzisiaj sprawdzaliśmy już z Dawidem i okazuje się, że mam 120 zł. W związku z tym moje tutaj inwestycje już się mnożą. Za jeszcze kilkanaście lat i <laughs> może ten dom w Portugalii będę mogła kupić za te inwestycje w kryptowalutach.
Czyli jeszcze nie ma 2024, a ty już rozpoczęłaś realizację celu zostania milionerem w tym roku.
Od razu, jest tutaj powiedziane, zacząć od razu. <laughs> No dobrze.
Okej.
To jeżeli już wiemy, co potrafimy, wiemy, jakie mamy umiejętności teraz, wiemy, czego musimy się nauczyć, no to zaczynajmy pracę nad nimi od razu.
Okej. Punkt numer 3. Modalności sensoryczne.
Brzmi mądrze.
Emocje są wewnętrznym motorem napędowym ludzi. Dlatego kolejny punkt dotyczy właśnie ich. Dobrze opisany cel jest konkretny i na pewno wasz taki jest, ale jeśli dodacie do niego emocje, stanie się dużo bardziej konkretny dla waszego mózgu. No i dużo bardziej motywujący. Odpowiedz sobie jak laska na jedno ważne pytanie. Co będę czuł, czuła, kiedy to osiągnę? Szczęście, radość, może podekscytowanie, a może dumę. Czy to jest jedna emocja, czy może kilka emocji? Masz to? No to pójdźmy kilka kroków dalej. Wyobraź sobie moment osiągania celów. Trzymajmy się tego przykładu z ukończonym Ironmanem, z ukończeniem Ironmana. Podczas wyobrażania sobie tego momentu uwzględnij to, co widzisz, to, co słyszysz i to, co czujesz. Jakby to mogło wyglądać w praktyce? Będę to robił z mojej własnej perspektywy. I jesteś zmęczony, ale przebiegasz linię mety i czujesz potężną radość i ogromną dumę. Widzę, Kaja, twój uśmiech.
Bo ja już tam pływam z tymi żółwiami w tej wodzie i widzę, jak wygrywasz tego Ironmana.
<laughs> Widzisz twoją żonę, która ma łzy szczęścia w oczach i twoje dzieci, które głośno krzyczą: tato, tato, jesteś najlepszy. Czujesz, jak klatka piersiowa pęka ci z dumy. Ktoś wkłada medal na twoją szyję, wszyscy się uśmiechają i gratulują ci. Słyszysz swoje nazwisko z głośników. Czujesz się silny, sprostałeś wyzwaniu.
Obok ktoś tańczy taniec hula, bo ja to poszerzę tą, wiesz, to wyobrażenie.
I tak.
Ja ci tutaj pomogę tutaj tą całą otoczkę stworzyć naokoło. Jest ciepło, woda szumi. Psz.
I tak dalej, słuchajcie, i tak dalej. Założę się, że nawet jeśli nikt z was nie miał i nie chciał ukończyć, nie miał takiego celu, żeby ukończyć Ironmana, to teraz przynajmniej się nad tym zastanawiacie. Taka jest siła modalności sensorycznych. Oczywiście można z tymi wyobrażeniami bawić się dalej i potęgować pewne odczucia, ale to nie jest temat na dzisiaj i opowiemy o tym kiedy indziej. A teraz, Kaja, przechodzimy do punktu numer 4.
I punkt numer 4 to coś, o czym dzisiaj w sumie rano rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy o tym panu, kiedy się tutaj rozćwiczaliśmy, czyli o panu Hubermanie, który mówi o tym, że słonia powinno się zjadać po kawałku. Oczywiście tego metaforycznego słonia. No bo przecież latamy w kosmos, budujemy procesory, odtwarzamy wymarłe gatunki zwierząt, z ich szczątków DNA i generalnie mamy wszelkie podstawy do tego, aby sądzić, że jesteśmy naprawdę mądrzy, jako ta ludzkość na całym świecie. No i stety lub niestety nasz mózg jest jednak głupi jak but i on nie nadąża za tym współczesnym światem. Jednocześnie mamy umiejętność budowania systemów, które nasz mózg mogą trochę oszukać. Perspektywa całego roku, albo nawet dłuższa, jeśli nasze cele wymagają więcej czasu, jest dla naszego mózgu na maksa abstrakcyjna. Dla niego liczy się tu, teraz, zaraz. Dlatego mamy dwie alternatywy.
Pierwsza jest taka, że budujemy małe cele pośrednie, takie jak opanowanie nowej umiejętności potrzebnej do osiągnięcia ostatecznego celu, czyli na przykład napisanie określonej liczby stron, jeśli naszym celem jest wydanie autorskiej książki. Drugą alternatywą jest coś, o czym już kiedyś wspominaliśmy, czyli takie 90-dniowe, nazwijmy to agile'owo, sprinty, gdzie cele ustawiamy na maksimum 90 dni. Pamiętajcie, że normalne sprinty są zdecydowanie krótsze. Te <laughs> personalne, mówimy teraz o tych personalnych 90-dniowych rocznego sprintu.
A zależy, jak sobie ustawisz. A co, nie znasz sprintu? Nie znasz zespołu, który ma 90-dniowy sprint? No dobra.
Chciałabym powiedzieć, że nie znam, <laughs> ale nie mogę tego powiedzieć.
Sabo, nie idźmy tą drogą.
Dobrze, więc te 90 dni <laughs> to taka górna granica tego, co nasz mózg potrafi potraktować jako rzeczywiste.
Wracajmy na ten.
Wszystko ponadto traktowane jest jak abstrakcja. Jeśli masz słonia i przychodzi ci dziwny pomysł, aby go zjeść, nie wiem, czy to jest taki dobry przykład, ale już go zostawmy. Jeśli masz tort ogromny, taki na 60 osób i przychodzi ci dziwny pomysł, żeby go zjeść, to najlepiej robić to po małym kawałku. Jeśli natomiast masz cel i chcesz go osiągnąć, to również warto ustawić sobie mniejsze cele pośrednie, bo dzięki temu ogień motywacji będzie w tobie płonął. No i twój żołądek będzie w stanie się zasymilować do tej ilości <laughs> jedzenia. Dobrze, Dawid, przejdźmy dalej. Jak już zjedliśmy, to co jest kolejnym punktem?
<laughs> Punkt numer 5. Wsparcie. Określ, czy i jakiego wsparcia potrzebujesz, aby twój cel się urzeczywistnił. Jakiego wsparcia potrzebujesz, aby dużo, dużo, dużo szybciej osiągnąć swój cel. No i znowu, żeby to miało sens, potrzebujemy trochę więcej detali niż tylko tak, przyda mi się wsparcie. Ale spoko, mamy kilka pytań, które będą dla ciebie pomocne. Pierwsze z nich to mi może pomóc. I od razu drugie, czy znam te osoby i jak mogę się z nimi skontaktować? Może to jest mail, może to jest LinkedIn, a może to jest kolega z pracy i możecie przeciąć się przy ekspresie do kawy. Pomyśl i określ, o co dokładnie powinieneś ich zapytać. I kolejna rzecz, czy powinieneś dowiedzieć się czegoś zawczasu przed spotkaniem z tymi osobami? Czy musisz coś dodatkowo wiedzieć? I ostatnie pytanie, czy potrzebujesz czegoś jeszcze? Jeśli chcecie na przykład pomyśleć o wsparciu w kontekście inwestowania w kryptowaluty, no to wiecie, że warto się odezwać do Kai Kalmus, która <laughs> potroiła albo podwoiła swój portfel <laughs> jednym ruchem.
Już jest prawie ekspertem. Dokładnie.
Okej, Kaja, to jaki jest punkt szósty?
Punkt szósty jest bardzo na czasie, ponieważ nazwaliśmy go sprawdzaniem ekologii. Ekologia mówi o tym, że jakby jesteśmy zbiorem subosobowości, takich ról, które ciągną naszą linę, taką wewnętrzną, w przeciwne strony. Czasami są tak całkowicie przeciwne, czasami może jest im trochę bliżej do siebie. Natomiast mamy jakiś określony system wartości. Mam nadzieję, że świadomy, czyli zdajemy sobie sprawę z tego, jakimi wartościami się kierujemy.
Mamy również osobiste motywatory, które w określonych sytuacjach mogą wchodzić we wzajemne konflikty. Zastanów się nad kilkoma rzeczami. Po pierwsze, co ci może przeszkodzić w osiągnięciu celu? Po drugie, czy istnieją wartości, ludzie, zasady, które utrudnią ci osiągnięcie celu?
Generalnie to sprawdzanie ekologii to już jest wyższa szkoła jazdy, bo tak jak Kaja powiedziała, nie jesteśmy jedną spójną osobowością, a zbiorem subosobowości. Każda z nich ma swoją własną agendę i ciągnie linę w swoim kierunku. Dla przykładu uznajmy, że mam dwie dominujące osobowości. I niech to będzie Dawid CEO i Dawid ojciec dwójki dzieci.
Całkowicie randomowy przykład wybrania tych dwóch <laughs> osobowości.
<laughs> Dokładnie tak. <laughs> Moim celem jest zbudowanie działu R&D, albo jak śpiewała Ewa Sonet, R&B w moim startupie. Jednak muszę na to poświęcić określone zasoby, czyli czas, no zdrowie i cash. Sprawa wydaje się prosta i klarowna dla Dawida CEO, jednak Dawid, ojciec dwójki dzieci, ciągnie linę w przeciwnym kierunku, bo chce poświęcić swój czas na Lego z dzieciakami, a nie na budowanie działu R&D. A to tylko dwie subosobowości. Dodajmy do tego osobowość Dawid mąż, który chce iść na randkę z żoną, Dawid gracz w PlayStation, który odlicza dni do premiery GTA 6 i powiem wam, odpali się, <laughs> jak to nadejdzie, to się...
Dawid już czego ma taki kalendarz, takie wielkimi czerwonymi krzyżykami odznacza te dni.
Myślę, że za jakiś czas to będzie dominująca osobowość. I powiedzmy Dawid kulturysta, który ma dzisiaj dzień nóg, ale spokojnie to z tego mogę zrezygnować. Jeśli mamy swoje role, jeśli mamy te role określone, to możemy nimi zarządzać. Jeśli nie, to jesteśmy plasteliną w rękach sił, o których istnieniu nie zdajemy sobie sprawy.
To jest cytat, który trzeba sobie zapisać, tak.
Myślę, że to jest dobry cytat na tatuaż. <laughs> Więc zastanów się po prostu, jaka wewnętrzna część ciebie może przeszkodzić ci w osiągnięciu celu. I od razu przechodzę do punktu numer 7, który jest bardzo krótki, ale kluczowy. Pamiętaj, że utrwalone słowo ma wielką moc. Dlatego zapisz swoje cele. Wiem, że coache z YouTube'a już o tym mówili wiele razy, ale coś w tym jest. Zapisz je, abyś mógł do nich wracać, bo to, co pomyślane, generalnie się nie liczy. Liczy się tylko to, co zapisane.
A my z Dawidem bardzo lubimy pisać.
A jeśli już zapiszesz...
Parę razy już takie historie o pisaniu tutaj opowiadaliśmy.
Tak. <laughs> Więc jeśli już zapiszesz swoje cele, masz idealne podstawy do tego, żeby przejść do punktu 8. Że taki plot twist zrobiłem, Kaja, teraz.
Tak, widzę, widzę, więc nie dodamy o tej wizualizacji, ale ja tutaj jednak się wetnę i powiem z mojej perspektywy, nie tylko spisanie celów dla mnie jest ważne, ale też swego rodzaju ich wizualizacja.
<laughs>
Możemy sobie zrobić jakiś moodboard, który mamy przyklejony nad biurkiem, mapy marzeń są popularne w tym sezonie, powiedzmy noworocznym. Także jeżeli potrzebujecie, to ja też zachęcam do nie tylko spisania, ale wizualizacji. Natomiast wracając do punktu 8, ostatniego, to wrócimy tutaj do naszego pana, którego często przywołujemy, czyli Edwarda Deminga i jego nieśmiertelnego cyklu PDCA. On się musi pojawić prawie zawsze.
Plan osiągnięcia naszego celu opieramy przecież na danych i informacjach, które mamy w tym danym określonym momencie. Warto jednak co jakiś czas, taki wiecie, co jakiś czas, z góry ustalony, sprawdzać, czy nie przyda się mała korekta w naszym planie, albo czy nasz cel jest w ogóle dalej aktualny, w takiej czy innej formie. Bądźmy elastyczni w naszych działaniach, bo to pozwala nam wykorzystać nadarzające się okazje. Może nie napiszemy całej książki, a przejdziemy na tomik poezji, który będzie dla nas dużo ważniejszy. Ale dobrze, już popłynęłam, bo ja już tutaj wiele rzeczy sobie zwizualizowałam przy nagrywaniu tego odcinka. Natomiast praca z celami nie jest łatwa. My dzisiaj mówimy o takich celach personalnych. Z mojej strony najważniejsze to porządny prep, poznanie siebie, odpowiedzenie na te pytania, które dzisiaj podaliśmy i pewnie kilka dodatkowych, które nasuną się po drodze i pójście w zgodzie z samym sobą.
Obojętnie jaki jest wasz cel, czy to jest awans, czy jest zdobycie nowych umiejętności, czy tak jak Kaja chcecie ukończyć Ironmana i przy okazji potroić <laughs> wartość swojego portfela kryptowalut, to zawsze napotkacie trzech killerów osiągnięć. Opór, problemy i pokusy. Nie ma szans, abyście mogli tą trójkę ominąć. Im bardziej spektakularny cel, tym większy opór i większe problemy. Dlatego uważajcie, aby nie ulec pokusie porzucenia tego, czego najbardziej pragniecie, tego, co chcecie osiągnąć, na rzecz tego, czego pragniecie chwilowo, w tym danym momencie. Dzięki za dzisiaj i powodzenia w realizacji swoich założeń. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
I co, Kaja, to na koniec jeszcze wyszedł cytat na tatuaż.